Ja się mega cieszę, że moi rodzice przyjechali zza Kielc. No właśnie, przyjechali na mój występ, a totalnie nie mogli <laughs> szczaić, czym jest właściwie ten stand-up. Tak im tłumaczyłem i tłumaczyłem i w końcu tata mówi: a, czyli będziesz robić kabaret. Mówię: tak, tato, tyle że tym razem nie przebiorę się za babę. Posłuchajcie, ja te przebieranki mam już za sobą. W gimnazjum grałem główną rolę w przedstawieniu pod tytułem Świtezianka. Wyobraźcie sobie, że w całej szkole nie znaleźli dziewczyny, która by bardziej pasowała do tej roli niż ja. Ale powód był bardzo prosty. Po prostu w gimnazjum byłem jeszcze większym pulpecikiem niż teraz i miałem największe cycki w całym roczniku.